Wielkie roszady w Serie A, transfer na linii AC Milan-Napoli oraz najszybszy gol w historii. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś jeszcze o spotkaniu, które zadecyduje o Mistrzostwie Anglii. Manchester United podejmie Manchester City. Dramat młodego Anglika. Bayern Monachium rezygnuje z transferu. Walka o złotego buta trwa, czołówka odjeżdża Polakom. Kylian Mbappé szybszy od Usaina Bolta, Karim Benzema skuteczniejszy od Cristiano Ronaldo, a na sam koniec pokażę Wam być może bramkę tego sezonu. Jeszcze trochę ponad 1000 subów brakuje do 100 000 widzów. Ja Was wcale nie podpuszczam, ale dziś tego nie zrobicie. Nie dacie rady. Yy, chyba. A tak poza tym to zapraszam do oglądania. bliżej lata i okienka transferowego, tym więcej emocji. Co chwila pojawiają się nowe informacje o tym, kto odejdzie, a kto dołączy do innego klubu. Najwięcej pieniędzy wydadzą na pewno angielskie kluby, bo zwyczajnie mają ich najwięcej. Ale kluby z innych lig drobnymi też nie operują. Real Madrid ma wielkie oczekiwania związane z nadchodzącym okresem transferowym. Podobnie Bayern, Manchester United czy PSG. Serie A uważana jest raczej za spokojną ligę, gdzie nie ma wielkich i spektakularnych transferów. Choć rok temu wszystkich zaskoczył Juventus i transfer Ronaldo, to w tym roku może być podobnie. Wszystko wskazuje na to, że AC Milan dogada się z Napoli i dokona wielkiego transferu. Obiektem zainteresowania ma być Lorenzo Insigne. Milan zaproponował 40 milionów euro, a do tego Suso. Takie informacje podają włoskie media: oferta wygląda kusząco. Jeszcze do niedawna Włoch był podstawowym piłkarzem Napoli. Jednak po kontuzji nie odzyskał w pełni zaufania Carlo Ancelottiego i tak na przykład w ostatnim meczu z Atalantą nie zagrał w ogóle. Jeśli dojdzie do tego transferu, Krzysztof Piątek będzie miał kolejnego konkurenta w linii ataku. Oprócz Patryka Cutrone pojawi się Insigne, który na pewno będzie większym zagrożeniem dla Polaka. Ale nie tylko AC Milan jest zainteresowany jego usługami. Kilka dni temu pojawiła się informacja, że Atletico Madryt przygląda się Insynie. Mieli zaproponować od 50 do 55 milionów euro, ale bez żadnego piłkarza. Aurelio De Laurentiis, czyli prezes Napoli miał wyśmieszną ofertę. Oczekuje za swojego piłkarza kwoty wysokości około 100 milionów euro. Wydaje mi się jednak, że ze względu na wiek piłkarza, ma już 27 lat, wyciągnięcie za niego takiej kasy jest raczej niemożliwe. No chyba, że ktoś będzie zdesperowany. Jak potoczy się sprawa transferu Lorenzo Insigne, będziemy informować na bieżąco. Odpowiedzią na zagadkę z poprzedniego filmu jest oczywiście Lazio, Manchester City i Bayern Monachium. Oto pięć osób, które napisały prawidłową odpowiedź. Wczoraj zostawiliście ponad 3200 komentarzy. Bardzo dziękuję za tak dużą aktywność. Nie zatrzymujemy się i dzisiaj również przygotowałem dla was zagadkę. Kto z Was wie z jakiego meczu jest to kadr i acy to piłkarze? Odpowiedzi napiszcie w komentarzu, ale zapraszam Was też na Instagrama. Link macie w opisie, a jeśli nie to wpiszcie Landry i Ty tak jak YouTube. Stawcie na Instastory odpowiedź na zadane przed chwilą pytanie i mnie oznaczcie. A ja każdego z Was dodam do swojej relacji. Powodzenia! Nikt nie spodziewał się, że spotkanie Watfordu Southampton może zostać zapamiętane na wiele lat. Zwykły wtorek, godzina 20.45 i kolejne ligowe starcie w Premier League. Po 6 sekundach od rozpoczęcia spotkania pada pierwszy gol. Shailong wykorzystał błąd obrońcy, popędził na bramkę i przelobował bramkarza. Okazało się, że jest to najszybszy gol w historii Premier League. Jest to też na pewno jedna z najszybszych bramek w ogóle w historii piłki nożnej. Dziś o godzinie 21:00 dojdzie do spotkania, które może przesądzić o tym, kto zostanie mistrzem Anglii. Manchester United podejmie Manchester City. Czerwone diabły walczą o top 4, a obywatele ścigają się z Liverpoolem o triumf w lidze. Bugmacherzy stawiają nam Manchester City, co jest oczywiście zrozumiałe. Po tym co ostatnio zaprezentowali piłkarze United w meczu z Evertonem to woła o pomstę do nieba. Goście tego spotkania na pewno są pewni siebie i zamierzają zdobyć 3 punkty. Jednak będą osłabieni brakiem Kevina De Bruyne. W ostatnim meczu z Tottenhamem doszło do naderwania ścięgna podkolanowego. Na pewno będzie go brakować w ekipie Guardioli, ale i bez niego powinni sobie poradzić. Ole Gunnar Solskjaer ma coraz większe kłopoty. Jak po objęciu przez niego sterów wydawało się, że wszystko zmierza w lepszym kierunku, to nagle ten kierunek zmienił się o 180 stopni. W ostatnich 8 spotkaniach 6 razy zostali pokonani. Nie wróży to nic dobrego w walce o top 4. A waszym zdaniem, jak będzie wyglądała czołówka Ligi Angielskiej na koniec tego sezonu? Napiszcie w komentarzu. Niektórzy piłkarze całą karierę potrafią przebrnąć bez poważnych kontuzji. Z kolei inni nazywani są porcelanowymi piłkarzami i co chwilę łapią urazy. Idealnym tego przykładem jest Marco Royce czy Gareth Bale. Oboje więcej czasu spędzają u lekarzy czy rehabilitantów niż na zielonej murawie. Można być też Marco Asensio. On nie zagrał, ponieważ dzień wcześniej wydepilował nogi i wdała się infekcja. Może to śmieszne, ale prawdziwe. Kolejny piłkarz jest trapiony przez kontuzję. Młody i utalentowany piłkarz Chelsea przeżywa wielki dramat. Callum Hudson-Odoi w meczu z Berlin nabawił się poważnej kontuzji. Prawdopodobnie opuści nawet kilka miesięcy następnego sezonu, a na boisku pojawi się dopiero w styczniu 2020 roku. Tej zimy o transfer tego młodego piłkarza starali się działacze Bayernu Monachium. Mówili, że idealnie pasuje do ich stylu i zamysłu gry. Wychwalali jego odwagę oraz dribbling. Do transferu zimą nie doszło, a w tej sprawie mieli kontaktować się w nadchodzącym okienku transferowym. Ta kontuzja może przekreślić te plany. Bayern Monachium prawdopodobnie będzie zmuszony zrezygnować z transferu. A jeśli tego nie zrobi, poczeka do czasu aż wróci do pełni sił i wtedy ponownie spróbuje podpisać z nim kontrakt. Walka o złotego buta będzie się toczyć do samego końca, jest wielu chętnych, a nagroda jest tylko jedna. Do tej pory Leo Messi nie miał sobie równych i wszystko wskazywało na to, że to właśnie on sięgnie po tą nagrodę. Jednak ostatnim spotkaniem za AS Monaco Kylian Mbappé odmienił tą sytuację. Pakował swojej byłej drużynie 3 gole i teraz ma na swoim koncie 30 bramek, czyli o 3 mniej niż Leo Messi. O tyle samo swój dorobek bramkowy poprawił Karim Benzema. Francuz zdobył klasycznego hat w drugiej połowie meczu z Athletic Bilbao. Ma już 21 goli. Przez ten weekend nie poprawił się dorobek żadnego polskiego piłkarza liczącego się w walce o złotego buta. Ani Arkadiusz Milik, ani Robert Lewandowski, ani Krzysztof Piątek nie trafili do siatki rwali. Arek był bardzo bliski, ale zmerlował okazję w meczu z Atalantą. Tak prezentuje się obecnie sytuacja w czołówce. Jak myślicie, czy komuś uda się złapać Leo Messiego? To będzie naprawdę ciekawa końcówka tego sezonu. Kylian Bappe jest jednym z najszybszych piłkarzy na świecie. Nieraz już udowadniał swoje nieziemskie umiejętności jak przyjmuje piłkę, a potem momentalnie jest nią kilkanaście metrów dalej. W ostatnim meczu ligowym po raz kolejny udowodnił jaki jest szybki. Przy golu na 1-0 ścigał się z trzema obrońcami Monaco. Żaden z nich na nim nie nadążył. Mbappé zdobył gola, a podczas tego sprintu osiągnął prędkość 38 km na godzinę. Jak podaje Fox Sport 37,58 km na godzinę to średnia prędkość Usaina Bolta podczas rekordowego biegu na 100 metrów. Jamajczyk tak naprawdę osiągnął prędkość 44 km na godzinę. Sam fakt, że porównujemy Mbappé do rekordzisty w biegu na 100 metrów jest wielkim wyrazem podziwu wobec umiejętności Francuza. Taką samą prędkość udało mu się wykręcić na mundialu. Wtedy pobił rekord Ariana Robena o 1 km. Wielu kibiców realu Madryt mocno przyżywało odejście Cristiano Ronaldo. Portugalczyk był ikoną tego klubu. Kto by nie powiedział o Realu, to gdzieś z tyłu głowy każdy kojarzył go właśnie z Ronaldo. Mówiono, że bez Portugalczyka Realu nie ma i faktycznie ten sezon zagrali słaby. Ale co innego mówi statystyka goli Karima Benzemy i Cristiano Ronaldo. Otóż Francuz na ten moment w tym sezonie zdobył więcej goli niż Ronaldo. 30 do 26. Ciekawa statystyka. Na koniec mam dla Was uderzenie, a w jego skutek bramkę, która zapiera dech w piersiach. Zobaczcie sami. Takim wolejem popisał się Ezekiel Avila, piłkarz hueski w spotkaniu z Eibarem. Moim zdaniem może być to najpiękniejszy gol sezonu w lidze hiszpańskiej. A Wy jak uważacie? Dajcie znać w komentarzu. Na dziś to już koniec. Pamiętajcie, aby ocenić ten film. Będę mega wdzięczny. Zostawcie też suba, do 100 tysięcy brakuje już naprawdę niewiele. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.